Witam, ale cześć, siemanko, nazywam się JustMrMatthew, czyli po prostu Pan Mateusz. Witam Was na moim pokładzie, witam Was w kolejnej części przygód najsłynniejszych robaków, czyli Worms 3D, robaki 3D, jak kto woli, nazywajcie to jak chcecie z góry. Przepraszam, jeżeli będzie za bardzo słychać klawiaturę, myszkę. Nowe ustawienia OBS-a, reinstalowałam OBS-a, na nowo konfigurowałam te wszystkie udogodnienia, że tak powiem, mikrofonu, także mówię za błędy sorka. Oczywiście, tak jak obiecałem, w dzisiejszym odcinku musimy zemścić się na bagnicy, który w poprzednim odcinku mnie upokorzył. Dokładnie menu kampanii i jest to lód. Nie będę wam tutaj znów tego czytał, tak czy siak on po prostu mrozi wszystkie owieczki. Musimy mu wyłączyć przycisk od wielkiej lodówki. W poprzednim odcinku po prostu wpadłem sam do wody w tej chatce już, także więc pod koniec misji pomińmy to sobie wszystko i od razu lećmy. Czułość mam chyba za dużą. System przeinstalowywałem. I tak wiecie, jak to po instalacji systemu, kurde, do miesiąca wychodzi, czego wam brakuje, a co jest źle ustawione. <laughs> Nie widzieliście tego. Nie będę tego wycinał, ale zacznijmy jeszcze raz po prostu. Nie ma to jak zacząć przepięknie. Wormsy, pokażecie mnie. No kurde, bo tu się myszka sterowanie buguje i nie mogę tutaj sterowania zmienić w tym momencie. No. Podwójny enter. Podwójny enter, tylko może w tą stronę sobie wezmę. Bo jak wiecie, już wam mówiłem w poprzednim odcinku, że tutaj na podwójnym enterze to mi się lepiej skacze, szybciej. Dobra. No co? A, dobra. Boże, chciałem powiedzieć, że schowałam się, czemu czas się nie kończy.
Resistance is futile.
<laughs> Bo powinien wykryć, że ja chcę kończyć. Lol.
I was expecting a challenge.
Ta ładnie przysolił, powiem, że...
You're really quite a letdown.
<laughs> Jaki on ma kowbojski ten dialog, jakiś kowboj. Biedne łowce. No aj, pożałujesz tego, bagnico, pożałujesz. Ostatnia misja pewnie to będzie zemsta sroga nad tobą, to zobaczysz, co to znaczy bawić się z tobą. Muszę pójść tutaj, moi mili, bo potrzebuję podestu, bo bez podestu nie wskoczę do tej chatki. Także muszę zabrać tą skrzynię, czy mi się to podoba, czy nie, bo tych zamrożeń, te zamrożenia to ja mam, powiem szczerze, tak gdzieś.
Podest, bardzo dobrze. I teraz chciałbym się schować za bałwanem. Bo jak to powiedział samo sobie JustMrMatthew, jestem cykorem. A nie, teraz powiedział nudy. Zmienił śpiewkę, zawsze mówił cykor. Jak tu ruchu nie wykonałem żadnego. Dobra, tym razem mu nie wyszło, no ale nie mógł, chyba żeby podkręcił jak bile w bilardzie. <laughs> Ale chyba jeżeli teraz to zrobię, to będą 3 tury, 4. W poprzednim odcinku chyba miałem 5, więc wyszłoby mi to szybciej. Ale zobaczymy. No teraz na pewno nie przejdę, bo wolę się jednak ustawić i zrobić to bardzo dobrze. Jedyne, co może mi wyjdzie, to to, że podest sobie zdążę ustawić. I powiem wam, że to, co mówiłem wam, że gra się ścina, bo nie mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy i wejść do menu, bo cały czas mi wychodzi, to chyba był bug Windowsa jakiś, bo po reinstalacji normalnie prawy przycisk działa. Gra się nie bulwersuje, ani nic takiego. Dobra, postawię to tutaj. I następna tura to muszę uważać, żeby znów nie wpaść do wody. <laughs> Ja w ogóle nie wiem, co ja mam zrobić, bo ja chyba nie mam go zabić. Zresztą ja tutaj nie mam żadnej amunicji. Jedyne, co mam, to lód, którym mogę się chyba zamrozić i naturę ochronić przed jego obrażeniem. Obrażeniami zadawanymi i takie tam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy 3, 18 owiec już zabił. Powinien dostać 18 lat. Dobra, to mi wyłączę. Nie chcę tego. Nie chcę żadnego chorego podestu. Dobra. Dobra. Tak, moi mili, dokładnie tak. <laughs> Dobra, moi mili, wracam oczywiście przed momentem upokarzania się zawsze. Tym razem udało mi się wskoczyć, chociaż też powiem wam, że chyba ledwo, bo prawie spadłem. Wskoczę sobie tu. Ja chyba i tak do przycisku teraz nie doskoczę. Dobra. W ostatnich <laughs> sekundach udało mi się, prąd poszedł, prawdopodobnie teraz lodówka, a może to ma jednak zamarznąć, bo on je topi, więc ja muszę to zamrozić po to, żeby one na lód spadały, tylko że wtedy się połamią, więc takie rozwiązanie trochę mało, chciałem powiedzieć mało ekologiczne, <laughs> mało pro... Przerębla zamarzła, nasze owce są bezpieczne. No nie powiedziałbym, ja bym teraz, gdybym był takim psychopatą, zrzucał po prostu i je łamał. Nigdy by mi się, udałoby mi się, gdyby nie te przeklęte robale. Podróba Skubiego. Leon zawodowiec nosił taką czapkę i okulary.
<laughs> Superowca, to była superowca, bo to jest zarąbista broń. Bo ona lata, nie tak jak zwykła owca, że chodzi i wybucha taki chodzący dynamit. Srebrny osiołek, tym razem ostatnio był złoty. Lodówka, mamy diamentowy puchar, nie wiem dlaczego. W Wigilię Wszystkich Świętych ożywieńcy powstali z grobów, by siać na świecie strach i zniszczenie. Nim słońce wstanie znów na niebie, truposze muszą trafić na cmentarz, z którego wypełzły. Nie zawahaj się użyć wszystkich dostępnych broni. Zabij wszystkich ożywieńców, a może dożyjesz kolejnego świtu. No dobra, w takim razie lecimy sobie. Nie wiem, co to jest, procent ukończenia. O, proszę bardzo. Możecie sobie zobaczyć, ile będę miał misji do wykonania. Dopiero jestem w 4%, <laughs> więc no trochę to będzie trwało. Lecimy dalej. Czyli to jest po prostu typowy deathmatch, zabij po prostu wszystkich jak leci. Piękna noc. Bo ja nie wiem, <laughs> jak to dziwnego. Dwóch jest, czyżby tylko? No, trupy, dobrze mówię, nieprzyjemny. Uprzykrzacz, ale animacja fajna tych wypadających kości. Jest 2 na 2, więc nie powinno być tak ciężko. No chyba że 3 na 2, 4 na 2. No, jak gryzie paznokcie. <laughs> Zestresowany, jakie wielkie oczęta przerażone. One mnie zawsze rozwalały, są słodkie. Dobra, mam bronię. Ale tam mam też robala, którego... A może tego mi się uda zepchnąć? Poczekajcie, co ja mam za bronię? To ma dwa strzały, więc może tym spróbuję. O ile jest blisko krawędzi wody. Kurde. Cholercia. Nie trafiłem pierwszym, wiatr mnie ten. Zobaczcie, jaki silny wiatr w prawą stronę wieje. A za drugim razem i tak by nie spadł i by żył, więc 40 HP to nie jest tak dużo, żeby mi przeszkodziło jakoś. Oni są bardzo dobrzy. Zauważyłem, że robale, czy to w wersji 2D, czy w 3 w 3D, są właśnie bardzo dobre w takich broniach typu bazuka czy granaty. Nienawidzę tego, po prostu nienawidzę. A ciekawe, co by było, gdybym się teleportował do zwykusia. Czuję, że to był bardzo głupie posunięcie. Myślałam, że dojdę jeszcze do skrzynki. Kurde, blisko skrzynki się teleportowałam. Uprzykrzacz chce mi uprzykrzyć życie. Miałem mówić, ciekawe, czy to drużyna tego... Boże, tego rolnika. Bagnicy, o. Ale nie, przecież to są trupy, które zostały. Walking Dead w Wormsach.
Mogą mnie rozwalić, bo to był odrzut, nie odrzutowy, tylko odłamkowy. Ale jednak im to nie wyszło. Dobra, tylko teraz tak, ja i tak tam nie wejdę. Zaraz, zaraz, ja mam trzy robale z tego, co widzę w takim razie. Tylko kim ja teraz... Dwa robale mam, moi mili. Kowalski, widzieliście, popłynął jak Titanic. Ja bym raczej powiedział jak Leonardo DiCaprio w Titanicu. <laughs> Time to say goodbye. Kurde, pudło na całe szczęście. Teraz... Where is your gun now? Kurde. No dobra, teraz go trafię, nie ma takiego silnego wiatru, bez przesady.
Leave me to my despair.
<laughs> Chyba i tak wpadł do wody w ogóle. Dobra, tutaj muszę stanąć jakoś tak, żeby mnie pięścią nie wrzucił do wody. Ten pewnie walnie we mnie, w sensie w skipera, czyli zastępcę kierownika.
Time to shed your mortal coil.
Chyba tak nie bardzo mu to poszło i powiem wam, że to był brutal. <laughs> Powiem wam, że to był jego błąd. Ja sobie coś tu mam. Zwycięzca, ale co ja dostałem? Bomba kasetowa, czyli zwykły granat odłamkowy. Dobra, ja zrobię to tak, w tą stronę. I wezmę sobie toporu, to ja nie chcę, ale ognistą pięść tak. Say you can, I can. Widziałeś, że I can. Zwykły spoczywa na dnie oceanu. Skipper wydaje wyrok. Nieprzyjemny, czuję już smak. Ciekawe, czy swojego śmierdzenia, jak jest nieprzyjemny. Utopił mnie. Czyli będzie 1 na 2. Dam radę. Kto jak nie ja, tylko... Szkoda, że tu nie ma żadnego tego. Był taki, co palił. I można było wejść pod ziemię, przykładowo. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Miotacz ognia to to nie było opuszczenie tury, bo i tak nie będę tak 30 sekund stał. Jak to się nazywało? Taki, co dziury wypalał tunele i można było robić sobie tunele i się podkopywać pod robalami. Nie wiem, czy to tu będzie. No tym na pewno we mnie nie trafi. Nawet jak na sztuczną inteligencję nie ma nawet takiej opcji. Dokładnie. No ja tu nic nie mam, mógłbym tylko na nalot czekać, jeszcze dwie tury do nalotu, no to zachowam się jak cykor i po prostu strategicznie przyczekam tutaj. Twardziele, twardziele, to powinny być truposze, nie twardziele, nie wiem dlaczego taka nazwa teamu.
Uuu. Ładnie trafił, nie powiem, że nie. Kurde, gdzie by tu się przed nim skryć? Tutaj spróbuję.
Do you need a bathroom?
<laughs> Do you need a bathroom. <laughs> No mówiłem, że się nie myję, do you need a bathroom. Jakby ktoś nie wiedział, czy potrzebujesz łazienki. Tak, potrzebuję łazienki, wanny i się wykąpać. Nie trafi, nie ma bata takiego, wiedziałem. I teraz tak, spróbuję zrobić nalot, tylko nie wiem na którego, muszę zobaczyć, co mi się będzie bardziej opylało. Mam tylko jeden nalot. Wydaje mi się, że w tego mógłbym stuknąć. Chociaż teoretycznie to... Nie, bo wpadnie kurde wszystko do wody, znając mojego pecha. Pff, dostał może za 25 maksymalnie. No, blisko byłem. <laughs> Dławi się jak smigol. O kurde, oni też mają nalot. Wpadłem we własne sidła. Ale on chyba spudłował, nie potrafi korzystać z takiego automatycznego czegoś. Dobra, Robal, sorry, ale musimy wyjść z cienia i użyć strzelby, której widzę, że mamy nieskończoność. Tylko żebym teraz kurde trafił. To nie jest dla mnie. Takie bronie nie są dla mnie. Nienawidzę wiatru. Nienawidzę każdej broni, na którą wpływa wiatr. To jest... Ciekawe, czy da się grać jeszcze w Worms multiplayer, bo jak tak, to może z kim bym zagrał? Why not w sumie? <laughs> Biedny płaczeń, dobra, biedny. Biedny to on nie jest za bardzo. Spróbuję teraz w tego to samo. Ale to mi nie wyjdzie. Kurde mać, w tego zero jeszcze się nie zdążyłem schować. To jest upokorzenie po prostu, co ja robię. Może gdyby stanął tutaj obok niego, to zdążyłbym podbiec i im dwóm podłożyć dynamit. Nie wiem, ile to jest sekund, 45. W 45 może bym doskoczył. Może. No teraz to ja nie wiem, czy warto ryzykować. Szczerze mówiąc. Ale już pies to trącił, innego wyjścia nie mam. Z daleka i tak w nic nie trafię. Tutaj co najwyżej jeszcze wpadnę w dół, jak z bagnicą. <laughs> <clears throat> Powiem wam jedno. Odcinek nazwę Jedna wielka porażka. Może sobie zacznę to od nowa, <laughs> bo to było... To myszka mi zastrajkowała i sama strzeliła. Dobra, pomińmy to. Sobie... Nie wiem, czy iść po tą skrzynkę, czy nie. Wolałbym nie, bo tam była tylko bomba kasetowa ostatnio. Jak mam dynamit, to może temu bym podłożył. O ile nigdzie nie spadnę zawczasu. Mam dynamit, więc mu podłożę dynamit. Chciałam skoczyć, na szczęście on mnie zablokował. No, trochę poleciał. Just Mr. Matthew coś tam nie przeczytałem, coś, szkoda, bo to ja, więc... A temu to już tak za bardzo nie wyszło. La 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 la. I ja w tym życiu też taki jestem, jak komuś nie wyjdzie, to go troluję jeszcze, a chce mi zaszkodzić. <laughs> Tra la la la. Dobra. Zblokowałam się, nie wiem, czy mi się w ogóle stąd uda wyjść. Dostał. Raz mi poszło przynajmniej ładnie z bazuki. Chociaż nie był to zbyt trudny cel. Czerwony krzyż robi robotę. <laughs> No tak bym powiedział, ale dobra. On pewnie użyje ognistej pięści i mnie wywali do wody. Wiedziałem. To było zbyt oczywiste, nawet jak na te głupie automaty, chociaż ja z tymi automatami przyginam. <laughs> Kowalski, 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 Kowalski. Przydałoby mi się, żebyś mi coś pomógł tutaj. Póki co nic jeszcze tutaj takiego nie mam fajnego, co mógłbym wykorzystać. Tam nie wiem, czy to jest losowo ustalone, czy nie, ale ja idę się zemścić na JJ-u, że tak to nazwę. W sumie to chyba nie przeskoczę.
Już myślałam, że trafi w ścianę i we mnie. <laughs> Znaczy w ścianę, w skałę. Dobra. Miałem go co prawda zrzucić do wody przy pomocy łowcy, no ale trudno się mówi. Jeżeli mi tylko jeden ten zostanie, to będę mógł wykończyć go nalotem, a potem ryzykować, że trafię strzelbą. Takie mam przynajmniej plany, żeby wykończyć najpierw tych, a na koniec podejść do tamtego. Tylko problem w tym, że ten się zbagował, miałem mówić, ale jednak się odbagował. Jeżeli ten ma 20... Bo jak miałby 26 HP, to strzelbą bym już go nie zabił. Spróbuję. Jakbym spudłował to, to by był dramat, byłby dramat. Kurde. Zbagowałem się, nie wiem, o co chodzi. Tak, zbagowałem się, kurde. Ale może mi się... Chciałem się schować na dole, to się zabiłem. A to chyba mój, tak, to mój ostatni robal, więc jeżeli ktoś we mnie teraz trafi, no to po mnie. Nie no, nagram wtedy jeszcze raz odcinek, nie będę takim przegrywem. <laughs> Nie ma nawet mowy, wpadłem do wody na 100%. Nie wpadłem, dobra. I tak to jestem mało bezpieczny w sumie. Użyję tego tylko dlatego, żeby mieć jeszcze czas na ucieczkę, a tym go wykończę spokojnie tak czy siak. Gorzej jakbym nie trafił. <laughs> No dobra. Śmiał się jak te... Jak one się nazywały? A może? Kurde, gdzie on był? Wiedziałam, że mi to nie wyjdzie. Chciałam powiedzieć, że śmiał się jak te... Jak one się nazywały? Gremlin. <laughs> No jak gremlin. Aczkolwiek wydaje mi się, że wykonałem teraz więcej ruchów, więc myślę, że mogę mieć... Nalot. Tak to się nazywa. On widzę, że chce się przebić po prostu do mnie. Nie, nalot jeszcze trochę. Nie pamiętam, ile owca idzie, czy nieskończoność, czy nie nieskończoność. 5. Może dobiegnie. Kurde, prawie. Prawie dobiegła. Zapomniałam, że ona po pewnym czasie zaczyna odliczanie. Superowca jest fajna, bo superowca właśnie tak chodzi i jak naciśniecie jeszcze raz spację, to ona zakłada tak jakby pelerynę Supermana i zaczyna latać. <laughs> Kurde, czym go... Spróbuję opuścić turę i kiedy go dobiję teleporterem, znaczy kiedy go dobiję, to się teleportuję. I może on nie zabije mnie za jednym hitem. Zobaczymy. No chyba, że teraz trafi, no to wtedy dupa jaś. Że tak się wyrażę.
Przegiąłeś!
Przegiąłeś, czyli zaczyna trafiać pomału. Ho, ho, ho. Jedna tura. Gdzie by się tu schować, tak myślę? Bo w sumie to już nie mam gdzie.
I smell fear. Do you need a bathroom?
<laughs> A on mówi I smell fear, czyli czuję strach. To dlatego ten mówi, że czy chcesz, potrzebujesz prysznica, bo strach czuję. No, docinają sobie te wormsy
Coil.
jak powalone. Dobra, tu może nie zginę, a chcę użyć póki co nalotu, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie odpowiednio. Ze złej strony w sumie. Nie wiem, czy się da obrócić stronę, z której będzie nalot. Chyba się da. Ale chyba dostał troszkę.
Leave me to my despair.
54, więc jak udałoby mi się do niego podskoczyć, to mógłbym go wykończyć granatem. Ale chyba dynamitem chciałem powiedzieć, ale nie mam już w sumie dynamitu, bo użyłem na początku. Także słabo.
Time to shed your mortal coil.
Chciałbym to zakończyć, bo za 3 minutki mam premierę <laughs> Wormsów drugiego odcinka. <laughs> Dobra, spróbuję jednak do niego podejść już, bo to nie ma co. Mam nadzieję, że do wody jako tako nie wpadnę, bo to już by było kurde przegięcie i upośledzenie totalne. Dobra, tylko czym ja bym go wykończyć mógł? A może po prostu bazuką spróbuję i trudno się mówi, jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Mu się chyba tu nie uda wejść.
You fear.
9 HP ma i chyba nie uda, one nie są tak inteligentne, żeby wskakiwać. Więc wydaje mi się, że już to wygrałem. <laughs>
The devil rides.
Tak, nalotem mnie nie ma opcji, żeby mnie teraz wykończył. To jest niemożliwe po prostu. A tu jeb, zdziwienie i zabrał mi full HP. Nie, no jednym chyba tylko trafił. Nawet nie. 6 HP, dobra, lecę po niego. Powiem ci, Kolo, że przegiąłeś.
Chyba dostał za 9 HP, a jak nie, no to jestem cieniasem totalnym. Dostał 33. Jezu, w końcu mi się to udało po tej serii niepowodzeń, serii upokarzania się. Zwykły smopecha, nie było aż tak źle, prawda? Nie, wywalili mi całą drużynę, sam się wywaliłem, nie było źle. <laughs> Taka scenka chyba już była. Tak ona chyba właśnie była w poprzednim odcinku. <laughs> I złoty ten, złoty gołąb, to chyba gołąb. Dobra, drugiej cutscenki nie mam, tylko brązowy puchar, no cóż, trudno się mówi, no nie popisałem się, że tak powiem. Ja się będę z wami, moi mili, na ten moment żegnał, jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie więcej moich upokorzeń, zachęcam was do zostawienia łapy w górę, wbijania do fanpage'a, a nowych widzów, o ile tacy są, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłej nocy, miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Do zobaczenia, na razie, cześć.